Dziennikarka T V N dwadzieścia cztery na co dzień relacjonująca wydarzenia polityczne, autorka programu Kobiecy Punkt Widzenia, cyklu reportaży i wywiadów, gdzie poruszane są tematy dotyczące sprawczości i decyzyjności kobiet. Doktorka Wydziału Nauk Politycznych i Dziennikarstwa U A M U w Poznaniu w zakresie nauk o mediach, miłośniczka lubuskich win i psów, a także krośnianka. Małgorzata Mielcarek, autorka książki Jesteś oszustką, syndrom, który cię niszczy, będzie gościem Krośnieńskiej Mediateki już w najbliższą sobotę.
Warto zaznaczyć, że syndrom oszusta to jest coś, co występuje i u kobiet, i u mężczyzn. Natomiast przez lata pracy z kobietami zauważyłam, że nas to dotyczy w szczególności. Ze względu na to, że u nas warunkowane jest to często też ograniczeniami zewnętrznymi, które wzmacniają te wątpliwości w, na, w nas same.
Spotkanie z autorką odbędzie się dziewiątego grudnia o godzinie szesnastej w Mediatece w Krośnie Odrzańskim. Chcecie dowiedzieć się, o czym jest syndrom oszustki? Dowiecie się właśnie w Mediatece.
Wyjaśniając jeszcze, czym jest syndrom oszustki, to jest właśnie ten cały system wątpliwości, które mamy w głowach, że nam się wydaje, że nie jesteśmy wystarczające, nam się wydaje, że to nie o nas chodzi, kiedy ktoś nas chwali, że to nie są nasze zasługi, tylko dzieło przypadku albo dzieło wszystkich innych osób, które nas otaczają.
Rozmowę poprowadził Łukasz Gnioch, psycholog, psychoterapeuta, pedagog i instruktor teatralny, który, tak jak Małgorzata Mielcarek, pochodzi z naszego miasta. Zapraszamy do Mediateki w sobotę dziewiątego grudnia o godzinie szesnastej.